Zademonstruję teraz patent. Yy, jak zrobić, żeby oba koła yy, w Hondzie C B siedemset pięćdziesiąt albo Seven Fifty albo Nighthawk były w powietrzu i można wtedy sobie robić jakieś obsługi czy coś. Yy, robimy taką deseczkę. Robimy taką deseczkę z takim tutaj wycięciem. Yy, teraz mamy, podkładamy pod stopki yy, coś o grubości około centymetra. O, centymetr może być półtora. Yy, stawiamy motocykl na stopkach. Teraz dajemy, przykładamy ten element tutaj. Wycięty jest taki na tą rurkę tutaj, która biegnie tutaj wzmocnienie ramy. I teraz naciskamy na tył motocykla. Naciskamy, deseczka sobie wpada tutaj w to i teraz mamy kółko w powietrzu. Oba koła są teraz w powietrzu, i przednie, i tylne koło jest teraz w powietrzu. Możemy teraz sobie działać, możemy tak zostawić motocykl na zimę, więc jak nam tutaj pasuje, czy, czy do obsługi, czy do zimowania. Dziękuję.